Siemaneczko wszystkim, rodzinka z tej strony. Zerknijcie, gdzie jesteśmy. Jak nie woda, wykrywacz. To nasza piękna Białka, która rozdzielała Bielsko i Białą. A tu organizator imprezy. Byliśmy tu kiedyś w ramach luzu posprzątać tą naszą rzekę. I Szymon wymyślił, że trzeba iść sprawdzić. Oj, tam imprezowicze, no niestety będziemy musieli posprzątać. Sławek już widzi, że jest lepiej. Niestety zarosły krzaczki. Woda bardzo mała i chyba też z Kaziem na gdy zjedziemy, więc woda cały czas nam towarzyszy. A dziś troszkę posprzątamy. Tak, Szymon? Ostatnio nie chciał stąd wyjść, dlatego tata <laughs> dzisiaj jest samochodem. Tyle się tego nazbierało. Dobrze, żeśmy stare torby gdzieś tu znaleźli. Tośmy zbierali. Dobra, zaczynamy. I zerknijcie. I bierzcie przykład. Najmniejszy. Tylko uważaj, Lolo. Po dorosłych sprzątać. Nie wstyd, ale zaraz tata bierze. Też. Nie ma zabawy. Plastik do plastiku, szkło do szkła. I sprzątamy. Ja ci podam.
No szkoda.
Schodzi. Wszystko. A, teraz nawet rękawiczek zapomniał. Puszki do puszek, szkło do szkła. Niech ta nasza Białka jest czysta. Pozdrawiam Artura, który nieraz pędzi.
Papier.
Tam z tyłu izba wytrzeźwień, która Artura ich zawsze budzi. Sławek pospaceruje.
A takie? No tu jest taki dużo.
Plastik, plastik, tak jest. Zero wody, można powiedzieć. Ale. Tam też było takie wielkie. Czego? Źle masz założone te rękawice. O, ma takie malutkie. Widzisz, jakie masz fajne? Cyk. Dobra. Za chwilę się włączę ponownie. Szymon, pomachaj. Pozdrów wszystkich. Mały sprzątacz. I uważaj. Czego? Szkiełko? Daj taty do ręki.
A kapsel? A kapsel?
A czy jest to śmieć?
Tak.
No to jak śmieć?
No fuj. Z gilami.
Przestań, to...
Dobra.
Ja nie chcę chusteczki, ja nie mam rękawiczek.
No to ja zaniosę. Papier, papier.
Szymon.
Co? Tam to...
Tam się coś się ukryło, tak?
Co? No, tam ta puszka, którą chciałam wyciągnąć.
Tak?
Mhm.
Pierwsze tu takie gniazdo ogarniemy. Chociaż my jeszcze tu coś się postarali albo mniej oddzieli. O! Co to da?
Tutaj jest białko.
Bork, Bork. Co za piwo? Przed Szymonem się nic nie ukryje?
Co?
Przed Szymonem się nic nie ukryje? Czy się ukryje?
Marcela. O!
A porcelany to chyba nie trzeba. Tak?
Nie wiem. Nie trzeba.
Tylko śmieci, Szymon. Idziemy popatrzeć, chodź.
Ja to pozbieram.
Pozbierasz? Puszka, puszka. To było dużo śmieci. No niestety pozarastało. Byliśmy tu, jak jeszcze nic nie było. I znów puszkę. Co Sławek dojrzy? Ała, to dźwignie. Argus. Plastik. Gdzieś mi to. Warka. I jakieś plastiki. A Szymon jego ciągnie do wody. Tak? Panie Szymonie? Co pan tam? O. To nie, na pewno nie Artur, bo wiemy, że Artur dzisiaj jest pod Dębowcem, ale na pewno go odwiedzimy. Jak nic nie pokrzyżuje naszych planów.
No i co? Punkt docelowo odcięty. O, jeszcze widzicie go? Wszystko posegregowane. Punkt dobrze oczyszczony, więc będziemy... A może tata przejedzie troszkę niżej. Jest samochodem. Więc
O.
smyczkę ktoś zgubił.
Co?
Skarpety.
Umyję.
Nie no, przestań, Szymon.
Żartujemy. I co z tą skarpetą?
No wrzuć ją do wora. Nie będziemy czekać na tekstylia chyba. Zawsze lepsze w takim worze, jak we wodzie.
Gdzie tu?
Tak, do żółtego wrzuć. Do żółtego.
A.
No więc co? Szymonie, jedziemy dalej?
Mhm.
Naprawdę w nie najgorszym. Czyli jakby regularnie posprzątać, to nie wyglądałoby to. Ale stan wody tragiczny. Fajnie magnesem się będzie rzucać albo chodzić. Kaziu, szykuj się. Chodź, zanim oglądnie, to my już będziemy po magnesie. Tyle tu, tak? Posprzątane?
Mhm. Jeszcze takie. Umałe.
Nie ma małe. Ała, a jeszcze popatrz.
Co?
Z Polmoska.
Papier.
Dobra.
A szkiełko jeszcze.
No jeszcze parę szkiełek jest. Uważaj. Bieremy sprzętu, fantu i lecimy.
Fajnie jakby było tu jakieś zgubione fanty.
Kolejne miejsce. Sprzątacz już dociera. Ale szczerze, znów nie najgorzej to wygląda. Regularnie <laughs> będziemy kontrolować wszystkie tereny, chociaż o, tu potrójny pakiecik garaża. Więc zobaczymy. Tak, panie Szymonie? Tu w miarę czyściutko, ale Szymon zawsze coś znajdzie. Zawsze można kamieniami porzucać do wody, jak najbardziej. Więc co, zabieramy się. Każde szkiełko dźwigniemy i zobaczymy. O, na drugiej stronie jest dużo, ale chociaż gumiaczku chyba mam w samochodzie. Chociaż tu też się znajdzie. Popatrzcie. Już tu. Prawdziwy sprzątacz. Już tu wykopał jakiś plastik. Każde szkiełko Szymkowi nie ujdzie uwadze. Chodź, wyrzucisz sobie to.
Tam jest jeszcze zakręt.
Tak. Mamy śmieci. Tak jak mówiłem. A co to membrana? Membrana. Ja przy takim czymś pracuję. Co to zrobiło? O, piłeczka. Teraz rozpakujemy. Posegregujemy. Mamy szkło, metal i plastik.
Jest.
Czekaj, bo to trzeba wyciągnąć chyba nawet. Poczekaj, poczekaj, to jest tak.
Szkło.
Tu. Dobra, zaraz to rozpakuję.
Szkło.
Tak jest. I tu szkło na miejscu ma. O, i miedzianka, tak?
A to?
Wiedziałeś. Jak na pewno miedzianeczka. Dobra, tata tu przygotuje stanowisko. Kacper, nie Kacper, tylko Szymon się chciał. A jakaś spineczka była. Telefon, Szymon. Tak? No. A to porcelanka. O dziwo. Czysto. Kusi mnie na tą drugą stronę przejść. Ale posprzątajmy bierze tu. Chodź, Szymon. Nie. Oj, wszędzie te. Co? Jeden dzień dla sprzątania. Nic się nie stanie, tak, panie Szymonie? Tam były jakieś fanty. O, to też, patrz jakie oko czujne. Z jakiegoś radia czy z czegoś. Patrzcie, niektórzy zbierają.
Tata,
Ręka. Niektórzy zbierają takie czary. Szymon. Stare cegły. Ale nie my. Co za dużo, to niezdrowo. O, jakaś guma. Oj.
energetyka.
Energizer?
Idę za nim. O, jest ziemia.
Woreczek, proszę. No dobra, zanieś, spokojnie. Tata podejdzie z jakiegoś zabezpieczenia.
Tak jest, a to do żółtego. Rozchyl, Szymon.
Co?
Rozchyl. Nie, nie, woreczek. Woreczek, woreczek, woreczek tylko. Ale bo się sypie. No. I spakowane.
Tam była.
Jeszcze już jedna torba. Prawie pełna.
Czekaj, ja jeszcze tam.
Coś tu zaświeciło. Milka. Pokarda. Szymonowi się spodobał kamyk, niestety mu wypadł. I tak szukał, że co? Pół gumeczki. A nie, nie pół gumeczki, cały. Popatrz, Szymon. Na rybkę.
No, wiem.
Tak, wiesz?
Mhm.
Taka gumeczka. <laughs> Ale oko Szymona, ale kamyczka my nie znaleźli. Taki jakiś w paski. Ale gumka jest. Cyk. Chyba się jeszcze przeniesiemy o jedno miejsce, bo tu wysprzątane. Krzaki czyste.
Znalazłem sobie ładny tak.
Znalazłeś?
Mhm.
Tu nie opłukasz, bo wszędzie zakwitło wszystko, Szymon. O! Ale nie wiem, czy to wyciągniemy.
Boże. A czy mogę opukać?
Opłukamy może w innym miejscu, co? A jeszcze tam na górze, żeśmy szli, było troszkę i tam pod ścianą. I polecimy może w inne miejsce jeszcze. Jeszcze mamy chwilkę czasu, więc zobaczymy. Co tam masz? <laughs> Jakaś tubka. To kartonowe jest.
Co?
Kartonowe albo gumowe. No, kartonowe to by się... Przecież wody nie było dłuższy czas, więc... Ale oko, ale piękne. Możesz coś napisać na kamieniu, jakbyś chciał. Bo to cegła.
No wiem.
Ile trzeba do szczęścia. Zrobiliśmy sobie krótką przerwę. Składamy wóz. Szymon miał urodziny, tak? Wczoraj miał imprezę, dostał parę prezentów. Składamy samochód, w połowie zrobiliśmy sobie przerwę. Zregenerować się, pospacerować.
Gumowa.
Znów, ależ ty... Ja ją widzę, tam jest, patrz. Tu. Więc jeszcze się... O, baba. Jeszcze tu coś jest. Pokaż.
A? To już coś ciekawszego. Nie wszystko można znaleźć. Dobra, sprzątamy dalej. I kolejne miejsce, gdzie można dojechać samochodem. Już jesteśmy w Komorowicach. No i taki punkcik. Tak, widzieliśmy. Ale jedną już torbę szkła mamy pełną. Pomału, pomału. Pozbieramy jeszcze parę plastików. Oczywiście szkło wszędzie. Wiemy, że to bardzo ciężkie, <laughs> że trzeba wynosić. Te plastikowe butelki też takie ciężkie. No ale coś tu ogarniemy. I to już ostatni będzie nasz. Będą dwie torby szkła, plastiku, więc na dziś starczy.
Czemu butelka?
Żeby każdy taki młody człowiek tyle nazbierał, to tam nie jest, tam jest za stromo. Tu masz takie kamyki.
Tu ktoś gasi.
Gacie ktoś zgubił.
Co to jest?
Tabliczka, zakaz pływania. <laughs> O, tu taki. Co? Pomału. Dzikusku. Dobra, mamy. Bo my tak tylko zostawili wszystkie tasie w samochodzie, więc wpakujemy wszystko do jednego. A koło domu posegregujemy. I co? I będziemy. O Boże.
Co?
Z Wisły nie takie rzeczy.
Tak.
Miecz tam ostatnio jakiś rybak
A tu masz.
dojrzał. Może my coś znajdziemy. <laughs> Ale na pewno posprzątamy. Pozdrowionki wszystkim.
Oj!
Tak jak mówiłem, jeszcze tu troszkę szkła wyciągniemy. A setunie czy co tam 90 wyrzucić do kosza nie łaska. Tu przystanek jest obok. A ja poniosę. Tam jeszcze ile się zmieści.
Gdzie?
O, patrz mu.
O! Ale to nie.
Widziałeś?
Co?
Kraków.
Można je wyrzucić?
Nie wyrzucać? Czekaj, czekaj. Tata nie daje rady jedną ręką.
Co?
Ojej, Szymon, czekaj. Popatrzcie. Popatrzcie tylko. Wstyd.
Można tam pójść, zanieść, a potem nową torbę i wziąć coś.
<laughs> Kochani, my tu jeszcze wrócimy, nic się nie przejmuj. A teraz pakujemy i zwijamy.
Tak wygląda zadowolone dziecko, tak? Fajnie było?
No.
Fajnie było, posprzątane, potuptane, zerknijcie tylko. Cała torba plastików, torba szkła, torba szkła, cały plecak. U nas zawsze piłeczka, żeby pograć, były i gumówce, mogłem wziąć. Koszyk był, bo na magnes jedziemy. Ale i tak było fajnie. Teraz wrzucimy wszystko do odpowiednich pojemniczków i lecimy składać samochód. Tak, Kacper? Szymon? Pozdrawiasz wszystkich? Pomachaj. I <laughs> do następnego. Rodzinka zaprasza.